Teraz pokażę znowu, zobacz, widzisz? O. Widzisz? A widzisz, a widzisz. Pamiętajcie, to się wzięło z vale tudo. Ja mam to daleko, on ma blisko. O właśnie, jak jest tutaj, dostaję gonga i już się prostuje. Teraz stopa na ziemię, ręka do mięśnia dwugłowego, przytulam się. Jeżeli Łukasz, Kuber będę Łukaszem pcha teraz, to zobaczcie, schodzę i wchodzę na niego. I gdyby to było vale tudo, to już jest po akcji. Dlatego bardzo ważne jest, słuchajcie, żeby się skręcać. Teraz zobaczcie, zrobię balaszkę, ale się nie skręcę. I Łukasz idzie do przodu, to samo. I łapie mnie za głowę na przykład. Game over. Tak? Jakie to jest ważne, tak? Złapałem rękę, robię balaszkę i on idzie w dół. W dół idzie, w dół. Jest problem. Jeżeli skręcicie się pod kątem prostym, znów to samo. Zobaczcie, jak łatwo można zrobić sweepa, tak? Ewentualnie potem zrobić balaszkę. Za chwilę pokażę. Na razie chciałbym, żebyście osiągnęli kąt 90 stopni. Czyli zobaczcie, jesteśmy tu. Stawiam nogę, ręka, tą ręką się przyciągam, bo ja naturalnie się skręcam i ja robię to sam, bez mięśniami brzucha, tak? Ale na początku można sobie pomóc, chwytając za nogę i wchodzę do tej akcji. Jeżeli partner pcha mnie w tamtą stronę, to ja naturalnie wchodzę na niego. Zgrabnie i wygodnie. Próbujcie.